I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around.
Siemandero, siemandero, Żule się witają, witam serdecznie.
No hej.
Witamy w kolejnym odcinku i lecimy sobie dzisiaj zimą, wczesna zima, jak widzicie, zimno, bo na minusie. Trzeba się elegancko tutaj ubrać, wypić ciepłą herbatkę. Gul, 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 gul. Dobra, wypita. Lecimy, wychodzimy sobie z chałupki. Jak widzicie, troszeczkę śniegu jest, troszeczkę tam napadało, troszeczkę sobie również tutaj odśnieżyłem, wszystko tutaj do rowów wziąłem. Tutaj również z tyłu, bo dzisiaj lecimy sobie sprzedawać wreszcie jedno zboże, bo jęczmień, bo jest super cena na jęczmień, akurat teraz wypadało, że w zimę jest najlepsza cena. I teraz tak, pytanie do Was, pewnie ktoś z Was gra na sezonie, jeżeli nie, to będę się pytał na różnych grupach na facebookowych, o co tu chodziło. W ostatnim odcinku, jak mogliście zauważyć, było zbieranie kostek. W nocy sobie tutaj elegancko posiedziałem ponad godzinkę około i sobie te kostki elegancko ułożyłem w tym miejscu. Mniej więcej jak tutaj jest ten cień. Co to w ogóle jest? Jak widzicie, wbiłem sobie teraz, bo chciałem wam to właśnie pokazać, jak sobie ładnie ułożyłem.
To tam pojawił.
Mi się to bardzo podobało, a tu niestety lipa, napracowałem się nad tym, skupiłem się nieźle. Roboty trochę było, to małe kostki, trochę noszenia było. No i niestety lipa. Stało się to, jak właśnie tutaj wbiła się wczesna zima, więc jeżeli wiecie, o co chodzi, to napiszcie, bo nie jestem aż tak zły, ale no troszeczkę mnie to boli. Głównie, że tutaj tyle czasu się straciło i jakoś fajnie miało to wyglądać. Teraz miałem wam pokazać sąsiadowi, a to wchodzę i nie ma. Nie wiem, też coś tam na sezonie się dzieje, że jeżeli pada, to też jakoś to niszczeje i tak dalej, ale to tutaj wszystko jest zabudowane, jak widzicie, i no nie powinno być czegoś takiego, także no nie wiem, jeżeli wiecie, to dajcie znać. Ale lecimy sobie właśnie dzisiaj z jęczmieniem, myślę, że coś tam sąsiadowi jeszcze pomożemy sprzedawać, bo on ma troszeczkę więcej tego. My lecimy tylko 5 ton jęczmieniu sobie musimy sprzedać. Lecimy na drugi koniec mapy, więc troszeczkę nam zajmie ta podróż, ale głównie no to dzisiaj się skupimy nad tym. Jeszcze polecimy do sąsiada po ten mój opryskiwacz, który wreszcie sobie go wezmę. Na razie na spokojnie jeszcze nie potrzebuję. Przyjdzie wiosna, to będę sobie pryskał, ale teraz to jeszcze Na chillku.
Ty płaciłeś za niego, czy nie?
Nie, jeszcze tego wszystkiego nie ogarniałem, także ja sobie tam zrobię pauzę. Dogadamy się dokładnie co i jak, bo to już dawno się dogadywaliśmy.
A to już dogadane jest.
No tak, to już dawno się dogadywaliśmy, ale żebym ja pamiętał, chłopie. Tyle rzeczy, kurde, się ogarnia to.
16 i 2 0.
Dobra, spoko. A, czy że tak jak miało być? W tą stronę, czy nie w tą stronę? Młyn Mirek. Do Mirka lecimy. Nie w tą stronę, dobra, czy że muszę w lewo. Jo, jo, jo.
W stronę sklepu.
Lecimy sobie do Mirka. Kurde, Mirek. Stary, dobry kolega Mirek. Aj, Mirek to jednak był Mirek, kurde, dobrze. Mówiliśmy na jednego Mirek cały czas. To drugi jeszcze miał imię właśnie Mirek i naprawdę taki spoko facet, bo to akurat był facet, ten jeden kolega, drugi facet od WF-u. Super, naprawdę taka pozytywna morda, kurde, w podstawówce to...
Mhm.
No najlepsi nauczyciele, kurde, byli odnośnie od WF-u. Wyluzowani, na spokojnie do wszystkiego podchodzili, no chyba że była jakaś tam gorsza sprzeczka, albo ktoś się pobił akurat z kimś na WF, no to wtedy było gorzej. Ale tak to, kurde, wyluzowani, naprawdę spoko.
Ale fajny skup wygodny widzę.
Ta, no to spoko. 20 tysięcy, jak widzicie, co tutaj się troszeczkę u mnie pozmieniało. Sprzedałem sobie te ziemniaczki. Ja tutaj miałem gdzieś zapisane. Mam dalej. O, mam zapisane, nie wykorzystałem. Miałem na poprzednim odcinku wam to powiedzieć, ale wyszło jak wyszło. Niestety i tak, ziemniaki, które miałem, wyszło łącznie 22 tony 132 kilo z tamtego pola, długiego, wąskiego. I dostałem za nie, no, prawie 16 tysięcy, bo akurat zapotrzebowanie weszło, także byłem zadowolony, no bo tak to by trzeba było troszeczkę poczekać, a tak to od razu po odcinku w sumie to zapotrzebowanie się wbiło i ja sobie na spokojnie to załadowałem i poleciałem sprzedać. Bardzo mi się w ogóle
Ale ci tam widzę sąsiad, ale ci widzę.
no, mi się w ogóle podoba bardzo ta łycha, którą właśnie mam do tego tura, bo nie jest normalnie, że... Oj, sorry, beka mi się. Nie jest to normalnie, że na myszkę wszystko sterujesz, tylko masz na V i wtedy się tak fajnie, tak...
Tak. A.
Nie, że tak typowo obraca w dół jakby, tak wiesz, tak, tylko tak fajnie się jakby się buja, tak fajnie, kiedyś ci pokażę, bo no, także naprawdę super sprawa akurat z tym.
Odpuszcza blokadę. To tak jak w realu.
Chciałem sobie te big bagi tam załadować, ale niestety nic mi tutaj nie pasuje, nie mogłem... Tędy? Tędy chyba. Nie mogłem nic, tak, tędy. Nie mogłem nic sobie załadować, niestety nic tutaj nie działało z tym turem, tylko ta łycha działała, ja sobie będę musiał dłużej nad tym posiedzieć i coś sobie tam ogarnąć. Kierunek ładunku mam na prawą stronę, także spoko.
Ale dzisiaj głównie taki właśnie odcinek zimowy, później się będziemy widzieć na wiosnę. Nie wiem, co tam jeszcze u Miastka, czy jakieś sprzedaże będzie cisnął, czy nie, pewnie ta, bo chłop troszeczkę, nie? Okej.
Nie, nie, nie.
Bo chłop troszeczkę teraz wszystkiego ma. O, wyjechaliśmy spoza takie centrum, 60 FPS-ów, także jest gitara, fajnie, płynnie. Bardzo mi się to podoba. Wczesna zima, malutko tego śniegu spadło, ale zawsze trochę spadło. 4700, czy ja kliknąłem? O, tak, kliknąłem, no to pozdro. 4700 za jęczmień. Pewnie się teraz, jeżeli ktoś nie ogląda poprzednich odcinków, to pewnie teraz możecie mieć takie zdziwienie, czemu to sprzedałem, a nie na przykład chowam dla świń, no to obejrzyjcie sobie poprzednie odcinki, bo tam właśnie na którymś z nich mówiłem, jaki mam plan, jeżeli chodzi o świnki. Także na razie tutaj zbieram sobie pieniążki. Myślę, że w kolejnym sezonie, już na kolejnych pożywach na spokojnie sobie kupię właśnie te świnki, żeby się tutaj powoli to działo, bo na razie nie mamy zaplanowane, ile będziemy tutaj grać. Przez wakacje na pewno później jak będzie, zobaczymy. Zobaczymy. I tyle. Ty w ogóle tam oglądasz od biedaka do kozaka, coś obejrzałeś chociaż jeden odcinek u MST?
Dzisiaj zacząłem oglądać pierwsze sekundy.
Aha, no powiem ci, że kurde, oni grają bodajże na Bajecznej tam i ja zawsze jak ktoś mi mówił Bajeczna, bo ja nagrywałem tam odcinek, to już dawno było z niej w ogóle, ale mi się kojarzyło od razu Bajeczna to jakaś większa mapka. Nie wiem czemu, mi się od razu kojarzyła taka typowa Wola, Świętokrzyska i tak dalej, że od groma pól, a tutaj jednak kurczę taka faktycznie mała, mała ta mapka, nie za duża, fajne pola i kurde mi się fest tak spodobała. Nie powiem, że nie. Dobra sąsiad, bo ja tutaj już cisnę sobie, wracam. Czy potrzebujesz tam właśnie pomocy?
No, nie pogardzę.
No to bardzo fajnie. Jak już to co tam bym miał ładować? O, jakiś szlak.
Jęczmień.
Jęczmień, dobra, jęczmień. Do jakiego skupu? Też do Mirka, czy gdzieś indziej?
Do Mirka.
Dobra, bo tutaj jak widzicie, na jednym jest 1121 i spadek, na drugim 1116 i spadek. Także do Mirka, także no kawałeczek jest, jak widzicie. Ta mapka dosyć sporawa też jest, nie powiem, że nie sporo jest tutaj tych pól. Ceny, zobaczmy sobie ceny. Ceny myślę, że jest w miarę okej jak na takie pola. Jest naprawdę gitara siema. Także spoci. Oj, kolejna polska mapka wyszła, kurczę, wczoraj. I ci powiem, że 4 mapki mam kolejne do nagrywania, także to już w ogóle
Kolejny miesiąc.
ile tego wychodzi, to jest masakra. Ale też sobie siądę na spokojnie na tygodniu, teraz mała będzie pracowała po 10 godzin, także do 16 będę miał również wolną chałupkę.
Także będzie gitara, siema i... Znaczy, chyba w tym tygodniu już. Chyba w tym tygodniu, później coś wolne. Muszę się dopytać, ale wydaje mi się, że coś tam rozmawiali właśnie i mówili, że w tym tygodniu co teraz będzie. Więc myślę, że sobie tam siądę któregoś dnia i też ponagrywam znowu na zapas te odcinki sobie, żeby tydzień był wolny. Teraz sporo się też wychodzi, fajna też, mega fajna pogoda. Siema, siema. Ach, wąska droga, ale dajemy radę. No, bo sobie w tamtym tygodniu też gdzieś tam na początku ponagrywałem właśnie też na zapas, bo na niedzielę to sobie dzisiaj czy wczoraj nagrałem. Oczywiście mówię teraz ludzie, jak sobie nagrywamy, czyli w sumie już w niedzielę. Sobie wczoraj nagrałem właśnie na niedzielę odcinek, na sobotę no to już dawno sobie ponagrywałem te odcinki, to jeszcze mam na za tydzień kolejną mapkę i tak dalej. ATS-ik to też chyba w poniedziałek sobie nagrałem, także na spokojnie sobie ponagrywam, bo tak, na poniedziałek teraz sobie ciśniemy. We wtorek mam polską, to na luzie, to muszę czekać na wasze ten opinie, ale to już na spokojnie. Środa luźny odcinek, bo CS-a wrzucę, czwartek tutaj, piątek ATS i pewnie znowu timelapsa walnę, bo pomyślałem, że za TS-a to będę to timelapsy robił i tyle. Jęczmień, 3 tony proszę pana. Zostały ci tego jeszcze jęczmieniu.
Mhm, 3300 chyba.
Tak, 3300 ja sobie to wziąłem. Mi jeszcze została tam tona, ale to z toną to nie będę się tak woził na odcinku. <clears throat> Na spokojnie. Ja sobie tutaj jeszcze pojadę właśnie znowu do Mirka. Z tym właśnie tutaj jęczmieniem miastka i będziemy sobie kończyć, żeby nie przedłużać, my sobie będziemy tutaj ogarniać, także na spokojnie. Także taki odcinek zimy właśnie i będziemy się już widzieć na wiosnę, na orce. Tak, na orce, no. Będziemy się widzieć.
Wiosenna orka.
Wiosenna orka, jak się patrzy, pamiętam na masakrze, jak był śnieg, a już orałem. <laughs> To było coś, no. A to nie było takie właśnie hopy siupę, bo musiałem tam jakoś mniej więcej wyczuć obręb tych pól, gdzie jest trawa, gdzie to, a tam było po skosie były te pola. Ale później, kurde, jak ten śnieg zniknął, to ci powiem, że mało tam gdzieś musiałem poprawiać, także gitara. Ale powiem ci, że no coś innego, ciekawie było. Wiadomo, tutaj jak jest na minusie, no to nie możemy nic sobie tam działać w polach. Także teraz to właśnie trzeba sobie tutaj właśnie o sprzedaż i tak dalej, bo po prostu przewijać. Powiem wam ludzie, że nie wiedziałem, że aż tyle z przewijania tak naprawdę na tym sezonie. Dosyć sporo. My mamy tutaj 3 dni. Jakbyśmy mieli 6, to już w ogóle masakra. Ale to jak byłoby więcej osób, to wtedy ją. A tak to mamy właśnie 3 dni, to jest jedna pora roku, no i sporo z tego przewijania.
Jakby dało się jeszcze w dzień spać, bo ja mam chałupkę, gdzie jest możliwość spania, no to jeszcze spoko, ale kurde tylko noc, no to noc, no to noc to noc, no trochę się przewinia, ale to wiecie.
Noc, noc, noc. Te, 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 te.
I obsrany koc. <laughs>
Te, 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 te. A ja muszę wysypać, chyba że ty mi po prostu hajs przelejesz, bo tobie poleci.
Tak, to najwyżej przeleję, albo ty wysypiesz. Mi to loto, mi też obojętne.
Nie, to wysyp i przelejesz.
No, a ci powiem, teraz taka pogoda, kurde, wreszcie jest fajna u mnie. Jak nie za ciepło, nie za zimno, perfekcyjnie, deszczy nie ma. Dzisiaj byłem na działce, kurde, już taka susza się powoli robi. Dzisiaj podlewaliśmy, było już tak sucho. Masakra, ale jutro właśnie, w sumie to później już, bo mamy pierwszą w nocy. Później od 18 przez całą noc i wieczór mają być burze u mnie, no także dobrze, że teraz sobie to na szybko właśnie nagramy, bo jutro, no nie wiem, czy będę właśnie dostępny, bo jeżeli będą te burze, to nie będzie mnie. Wcześniej też o 8 wstaję, bo z rana jadę też nad jeziorko wreszcie, bo o Jezu. Masakra, tak mnie rwie do wody, że hit, a teraz fajnie się troszeczkę ponagrzewało. Za tydzień myślę, że też polecimy, bo teraz przyjdą dni takie upalne niestety. Niestety, niestety, dla rolników Boże istety, bo po tych deszczach pewnie trochę popada dzisiaj. <clears throat>
Po tych deszczach trochę popada dzisiaj, no mądrze, mądrze.
Po tych deszczach popada. Aha, no. No Boże, Boże, to każdy wie, o co chodzi, no.
Nie, bardzo mądrze.
Wiadomo, no, że dzisiaj te deszcze będą i oby jak najmniej w sumie.
Mhm.
Oby jak najmniej i tyle. Mirek, Mirku, ty mój kochany. Ja teraz wjadę sobie od tej strony. Dobra, to chodź, tu je łapię. Poczekaj. O Jezu, jeszcze żem walnął w jakąś donicę.
Tak.
Że później będzie wysychać, ale noce mają być bardzo ciepłe, wreszcie przyjdzie około 19 stopni.
Wysiądź.
Bo dzisiaj, kurde, otworzyłem okno na noc i od razu od rana ból gardła i lipa.
Ej, tobie leci hajs chyba.
Tak, 3174, czy że teraz tak, 3000, nie, 200, bo tam...
To daj mi 3100. Ale 100, bo ty mi wiozłeś, to 3100.
Dobrze, niech będzie. 3100. Proszę bardzo. I co, dziękuję wam za odcineczek. Trzymajcie się, na razie. Cześć!
Na razie.
A, i co? Myśleliście, że zapomniałem? Ha, ha, ha. Nie ma bata, lecimy do sąsiada po opryskiwacz.
<laughs>
1600 trzeba przygotować. Oprócz jeszcze tamtych ziemniaczków, co sprzedałem, to porobiłem sobie kontrakty. Te kontrakty są troszeczkę takie lipne, Nie powiem, że nie. O, w ogóle wycieraczka się włączyła, śnieżek mały zaczyna padać.
A mi też śnieżek zaczyna padać. To samo chciałem gadać, tylko jak skończysz zęby składa.
Tak, ale kurde, powiem ci, tak mi śniegu w realu brakuje. Niby jest lato, jednak kurde, człowiek czeka cały rok na to lato, znowu aż będzie ciepło, aż tak dalej. Ale powiem ci, że no nie wiem, teraz też bardzo żyję skokami w ogóle, bo mi brakuje i teraz dużo się zmienia, tylko ja muszę go teraz znaleźć jeszcze. Tutaj jest chyba, tak, to jest on. Tak, to jest on? Tu jest on, ja muszę sprawdzić na pewno. Halo? Agromechanika 600 litrów? Biały? A jak? A jak? Pewnie, że tak. Bieremy. Dobra, sąsiad. 1600, nie ma problemu.
Zobacz, czy do ciebie hajs nie leci.
Teraz sprzedajesz już? Kiprujesz? Dobra, nie poleciało nic, także luzik.
No już sprzedałem.
Przelaj.
Dobra.
1000. Łe. 600 przeszli, proszę bardzo. Bo teraz właśnie dużo się kurde dzieje w skokach.
A dziękuję.
Bo jako tako tam chyba na razie kalendarz zimowy, jak to będzie wszystko, to ma działać i ma być wszystko git, takie zaprojektowane powiedzmy na sezon zimowy, ale jeżeli chodzi o tutaj letnie i zimowe, to nie, i tak zimy nie będzie, więc nie mam mówić coś, jeżeli chodzi o zimowego, ale jesienne Grand Prix,
COVID będzie.
znaczy to się, nie, to się w ogóle nazywa letnie Grand Prix, ale tak naprawdę to się jakoś tam pod koniec lipca, sierpień zaczyna, no akurat teraz przez tą całą sytuację i tak dalej, to koniec sierpnia i gdzieś to głównie to tam na jesieni jest, ale letnie Grand Prix się nazywa, ale okej. No i tam z kilku zawodów to chyba 3 będą w Polsce, w Rosji i chyba w Kazachstanie. I w ogóle są takie jajca, że normalnie tutaj skoczkowie z Europy nie chcą tam cisnąć na Rosję i tak dalej. Także no powiem ci, że zbytnio to ja się nie naoglądam chyba niestety tych skoków. W Polsce, jeżeli wszystko będzie git, no to tam 21, chyba 2 sierpień będą. A tak, no to zobaczymy. Może gdzieś będą transmitowane w Rosji, w Kazachstanie, jeżeli by to faktycznie to już miało dojść do skutku. No bo we Francji nie ma. Teraz w Niemczech odwołali też, no także kurde lipa trochę. Także mi tego brakuje, ale co zrobić, co zrobić, co poradzić mogę na to. Dobra ludzie, my sobie tutaj już elegancko chowamy 60. Ja długo się pożegnam z tym ciągnikiem po lewej stronie, ale to zobaczymy.
Panie, czemu ten wjazd nie odśnieżony?
Który? Ten? A po co mi ten majster? Mi tutaj głównie chodziło...
Bo ci przyczepę jadę oddać.
Po co mi tamten? Mi tutaj głównie chodziło, tędy będę wjeżdżał, wyjeżdżał. No to tu sobie troszeczkę odśnieżyłem, tamto mi niepotrzebne. Ale dobra. Łapka, subik, na razie, czołem.